Siemano mordeczko, nowa wyprzedaż oczywiście na stronie Eneba. Jeżeli nie widziałeś, nie słyszałeś, to oczywiście dzisiaj ci o tym mówię, pokazuję. Jak możesz zauważyć, jest nowa wyprzedaż, między innymi właśnie na farminga, który kosztuje 66 zł, ale także oczywiście nie tylko. Mamy tutaj kody podarunkowe, karty podarunkowe, gry, między innymi oczywiście głównie, także tutaj coś na Xboxa, na PlayStation, także jeżeli coś wam ciekawego może wpadnie w oko, to akurat może kupicie, także jeżeli jesteś zainteresowany, to masz link w opisie, a teraz zapraszam do odcinka. Także witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam w serii Bracia na Polskiej Farmie, oczywiście już bodajże w 15 odcinku sezonu 5. Na początku tego materiału standardowo proszę o zostawienie łapki w górę po dzisiejszym oczywiście nowym odcineczkiem. Nie zapomnijcie także o subskrypcji na kanale, bo lecimy po 41 tysięcy subskrypcji. Daj łapkę, daj suba, napisz komentarz z hashtagiem. Hashtagiem dzisiejszego nowego filmu będzie hashtag Adam. Ja ci przypnę serduszko. Zapraszam cię na grupę na Facebooku Szwagier Pipcia, jak i oczywiście do odwiedzenia strony Eneba, którą macie link w opisie i na początku mieliście nowe intro oczywiście z współpracy z tą oczywiście firmą, także zapraszam, oczywiście link macie w opisie, akurat może wam coś wpadnie w oko, zakupicie i nie będziecie musieli nigdzie tam przepłacać na Steamie czy tam na takich platformach, także link macie w opisie, polecam serdecznie oczywiście Mietek Asfalt. Co widzę w dzisiejszym odcineczku? Więc tak, dzisiaj widzowie jedziemy po prasę, dokładnie tak, dzisiaj widzowie nowy nabytek, zakupujemy oczywiście prasę. Jedziemy do Adama Mechanika. Kto to jest widzowie Adam Mechanik? Adam Mechanik to jest widzowie ta postać oczywiście tutaj na tej serii, taka, od której, jak dobrze wiecie, wypożyczaliśmy tą oto przyczepę oczywiście na żniwa, które wtedy żeśmy, wiecie, te pola żeśmy kosili i nie mieliśmy przyczepy, więc właśnie to ta przyczepa jest oczywiście na te pszenicę była, nie? I na ten jęczmień i ten owiec, nie? Ale ona jeszcze będzie nam potrzebna, ale już prosto widzowie ten okres mój się troszeczkę już wydłużył wypożyczenia, więc no pasowałoby widzowie oddać. Więc tak, jedziemy do Adama Mechanika oddać przyczepę i akurat się trafiła widzowie nowa oferta. Bo jak dobrze wiecie, Adam Mechanik jest człowiekiem, który tam naprawia maszyny. I też jak ktoś po prostu chce się pozbyć, to te maszyny sprzedaje i u niego zostają te maszyny. W sensie on kupuje, remontuje i sprzedaje. O, tak to właśnie działa. I zadzwonił mi w takiej sprawie, aby się przypomnieć o przyczepę, nie? Którą właśnie wypożyczyłem od niego, od tego właśnie Adama Mechanika. I sytuacja jest taka, że właśnie powiedział mi, że oferta jest, panie Mietku, jest prasa do kupna, a ja, że widzowie jest potrzebujący jestem w prasie, bo jak dobrze wiecie, ja szukałem i ogólnie widzowie jest fajna Sipma wyremontowana przez niego na sprzedaż właśnie do belek, nie? Do kostek, sorry, nie do belek, kurwa, nie do kostek, do belek.
Właśnie jest do kupna, jak dobrze wiecie, ja właśnie szukałem do belek, nie do kostek, bo chciałem właśnie zrobić na serię do belek. Dobra, bo ja widzę, dyryguję, a nic się nie dzieje. Dobra, także łapkę dajcie w górę teraz na początku tego materiału, żeby oczywiście nie przegapić. Oglądajcie do końca ten materiał, bo będzie się działo, także już ja otwieram oczywiście sobie bramę wjazdową i widzę pana Indora oczywiście u mnie na posesji. Znaczy się nie u mnie posesji, a co ja tu kupił, widzę.
Siema, gdzie ty kurwa właśnie podróżujesz?
Witam bardzo serdecznie pana Indorasa, witam pana, nie a tę bramę otworzę, bo tutaj przed bramą nie będziemy się witać, witam pana.
Dobra, dobra, dobra. Co się dzieje, co się dzieje?
Dobry.
Dobry, dobry, pa kurwa, jaki kurwa sprzęt zakupiłem ogromny.
Widzę sąsiedzie Indorze, że zakupiłeś fajny sobie nowy nabytek. To jest chyba jakaś kosiarka, będziesz chyba kosił chyba łąkę, tak?
Ja. Tak, dzisiaj gogotę będę kosił, tę trawę tam tu za kempingiem jest.
Właśnie widzę, sytuacja jest taka, że co, działka jest twoja i będziesz tam sobie mieszkał, tak?
Czy mieszką, o i tak potem ją sprzedam.
A to co, to nie będziesz żadnej gospodarki zakładał, cinika nie będziesz kopał, nie będziesz polu robił, ja ci mogę 1 hektar pola, to cię chcesz. Ja sąsiad wie, że tam zawsze bym u ciebie miły, zawsze tamtego.
Ale ja słuchaj.
Woli Brodowskie, żebym zawsze się tamtego, ale to wiesz, z sąsiadami będziemy chyba, że kupisz tutaj, bo ja bym chciał bardziej, żebyś tutaj mieszkał.
Ja wolę bardziej mieszkać, powiem ci, na wiosce niż kurwa tak z daleka, kurwa, wiesz, na polu gdzieś, kurwa.
Bo ja ci proponuję, abyś tutaj zamieszkał. Gdzieś tutaj w tych domach, bo ja bym tutaj ciebie miał obok, troszeczkę byśmy sobie podyrygowali fajnie.
No tu trochę bliżej bym miał. Powiem ci, słuchaj, siedziba fest jest, powiem ci tak, rynek tutaj z boku jest, tutaj kurwa sąsiady jakieś.
Tak, tu wszystko jest od razu na miejscu. Ja jadę do Adama mechanika oddać przyczepę i dzisiaj nowy nabytek kupować.
Sklep. Ja jadę kosić dzisiaj, bo jest pogoda kapitalna do koszenia, wiesz.
To co, jesteś zainteresowany kupnem któryś z tych domów, bo one są właśnie na sprzedaż, bo one puste w sumie stoją już.
Ale ja pieniędzy nie mam, skąd pieniądze wezmę?
No to wiesz, to możesz tamtą działkę sprzedać, to akurat może jakiś facet się trafi i dofinansowanie weźmiesz, jakiś biznesmena załatwi sobie współpracę albo coś i sobie zakupisz tutaj to.
Ty ile? Słuchaj.
Bo byśmy wtedy sobie fajnie, ale Mercedesa nie sprzedawaj. I kemping sprzedasz 50 tysięcy, akurat może coś kupisz tutaj.
Tylko słuchaj, ja dopiero działkę kupiłem. Ile temu?
No ja wiem o tym.
Jeden dzień temu kupiłem dopiero ile za 10 tysięcy, to zaraz szybko tak sprzedam i jak się zrobię.
Ale to jak tam będziesz kosił tym habetem, to tam uważaj, bo tam może być kurwa węży różne gadostwa.
O.
A ta dwukółówka to wypożyczona czy kupiona?
Ja zobaczę, jak to w ogóle będzie szło. To kupiona dałem ile? Dwa koła dałem, to nie, za nią.
Dobra, ty ja chyba tam później do ciebie przyjadę popatrzeć.
Tylko nie ma co na co w ogóle patrzeć.
No bo ja z mechanikiem jestem umówiony na takie coś, że ja kupiłem tę prasę, nie?
No.
I tylko mam do odbioru, bo on już pojechał do domu, a ja wiesz, jestem z nim znany, mam przyczepę oddać i mam sobie prasę odebrać, to później potem może przyjadę do ciebie zobaczyć, jak tam będziesz kosił sobie.
No. A to nie trzeba ci szpeca jakiegoś, żeby ten popatrzeć jak ten?
A to ja to wszystko już sprawdzałem, przecież to Adam mechanik, on to remontuje i sprzedaje, bo to jest tak, że ludzie mu zostawiają jakieś takie odpady, on to remontuje i później sprzedaje.
A? Dobra. Ja jadę kosić.
Dobra, to ja tam później zajadę, bo ja dyryguję dzisiaj fest, wiem.
Ja.
Siema! Dobra, widzowie, pojechałem, Mercedesy wiozą nas i kapuśka jedzie dzisiaj. Na spotkanie z korami, chyba do kościoła. Witam panią.
Dobry.
Gdzie pani idzie?
Do kościoła modlić się. Pielgrzymka dzisiaj jest.
Dobra, o Maryjo, witam cię, o Maryjo, kocham cię, o Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe.
A pan czemu nie idzie? A nie!
Witam pana. Witam panią.
Pani!
<laughs> W jakiej sprawie?
Pana złotówkę?
Złotówkę? A do czego?
Na papierosa.
Na papierosa? Ja papierosy nie palę, to po co mi złotówka?
To idź.
<laughs> Dobra. Także widzowie tak, bierzemy oczywiście widzowie CPK, muszę widzowie sobie BM-ko wyjechać, znaczy się odjechać troszeczkę na bok, muszę sobie kapitalnie stanąć. Dajcie widzowie łapkę w górę po dzisiejszym odcineczkiem, kurwa dajcie tę łapkę, bo zdenerwuję się, a jak chcecie filmy, to musicie dać łapkę w górę. Dobra, ja kapitalnie sobie idę tutaj, odpalam oczywiście CPK i jeb, zapalamy. Oczywiście tutaj kapitalnie. Przybliżyłem sobie kurwa guzikiem, ale nie wiem jak skąd banan wziął ten mod, to przybliżanie, bo ja muszę w konsoli wpisywać, nie wiem w ogóle skąd wzięli te mody, ale dobra. Jakieś plecami są. Przyczepę oczywiście jadę widzowie oddać do Adama Mechanika. Do Adama Mechanika. I później widzowie pojedziemy chyba do Indorasa, bo jak wzięliście widzowie, Indor sobie widzowie zakupił kurwa kapitalnie kosiarkę do koszenia oczywiście swojej łąki, do swoich gulgotów. Ja chciałem widzowie, że on był tutaj zamieszkał, byłoby widzowie lepiej wtedy. Kota widzowie zawieźli do tego. Informacja widzowie przyszła ze straży pożarnej, że kota oddali do tego, do schroniska. Także widzowie elegancko się nim zajęli, także super w sumie spoko, nie? Bo ten kot, co widzę ostatnio u mnie był na dachu, co nie? To właśnie sprawa z nim jest analizowana i właśnie, że ktoś go podrzucił mi w ogóle. Taka sytuacja w ogóle wyszła, no, że widzowie go podrzucił. I oni widzowie straży pożarnej pojechali do tego, do weterynarza go sprawdził, bo on wściekliznę miał, nie? Dali mu tam widzowie kurwa żaszczyk i wyzdrowiał, uspokoił się i tego. I teraz do schroniska go dali, także widzowie taka właśnie informacja przyszła. Ale przyszła też taka informacja zwrotna, że chcieli mi widzowie go oddać i czy bym go nie chciał, co nie? Także taka właśnie była informacja. I a ja to wiecie, ja widzowie tam zwierząt nie chcę, nie potrzebuję tego kota i tak tego, nie? Tak właśnie gadali. No. No i tak w sumie to widzowie tyle z tym kotem, nie? A teraz to tak o treści tego filmu, no to jak mówię, jedziemy po to prasę, bo dawno w sumie widzowie już były te żniwa, co nie? I pasuje widzowie to wy tego, sprasować, nie? Bo belki były i wiecie o co chodzi, nie? I trzeba prasować, nie? Krowy trzeba kupić, kurwa, i trzeba powoli już prowadzić gospodarkę, nie? Także no. I dobra, Adam Mechanik tu po lewej stronie mieszka, ja przyczepę muszę oddać, tylko jak ja to wjadę. Łohoho! To jakiś John Deere widzowie fajny stoi, możecie zauważyć. Jest właśnie widzowie ta prasa Sipa wyremontowana z nową naklejeczką, jak widzicie, oczywiście od Rolmar. Maszyny rolnicze, 10 lat doświadczenia, także widzicie, firma nawet widzowie jest tutaj, naklejka jest widzowie firmowa z oczywiście sklepu kupionego i wyremontowanego, także widzicie. Sipma oczywiście widzowie tak się prezentuje, ona będzie oczywiście widzowie pod 3PK. To jak widzicie widzowie remontuje Joker Farma chyba od John Deere'a.
Bo taki widzowie Joker ma, Joker Farm. Adam Mechanik tutaj widzowie remontuje, jak widzicie chyba silnik wkładał, albo dopiero będzie widzowie wyciągał ten filmik, silnik, bo jak widzicie. Przyczepę postawię mu widzowie w tym tutaj, o, bo jak widzicie widzowie nadal mam podnośnik do podnoszenia aut. On widzowie nie tylko naprawia silniki, ale też auta, ale to tak mniej. Ale w sumie widzowie te podnośnik to chyba też służy w sumie do silników, w sumie chyba też bodajże. Ja sobie widzowie prasą będę musiał, prasą, ciągnikiem, przyczepą cofnąć tutaj, jak widzicie widzowie Adama Mechanika nie ma, także widzowie prasa jest zapłacona i widzowie już kupiłem tę prasę, także myślę widzowie, wam się spodoba. W sumie widzowie napiszcie w komentarzu właśnie co sądzicie o tym, bo w sumie tutaj drzwi są pozamykane, prawdopodobnie widzowie tam jakieś ma części chyba do tego, klucze, nie klucze. Także w sumie ja widzowie już kupiłem tę prasę, także mam nadzieję, że wam się spodoba.
Co tu się dzieje?
Teraz tak, o.
Halo?
O, witam pana, to pan Adam Mechanik?
Prasę? Co ty kradniesz tutaj, kurwa, sprzęty?
Ja tu nie kradnę, ja wiesz, że ja to przyjechałem przecież powodu, na przyczepę przywiozłem, o, z wypożyczono rzeźniku.
Gdzie? No dzień dobry, pan mechanik ze strony.
Witam pana!
Adam Mechanik się kłania z tej strony. Co tu się dzieje?
Witam kurwa pierdolne w te kurwa ryśka figiele czapkę, ty kurwa do rakietnicy polecisz.
Ja po klucz tylko poszłem, to ty ten, remontuję John Deere'a, Joker Farma.
A to ty kurwa, to dzisiaj nie jedziesz do domu?
Jak dzisiaj? Dzisiaj jeszcze muszę ten, dopiero jest która godzina? 13 godzina. To ty pogłupiały?
No to ja to po pracę przyjechałem, a co to Joker Farm przywiózł John Deere'a wyremontowania?
Jaką prasę?
A widzę, że masz firmowy strój do roboty.
No jak, z John Deere'a? Ty remontuję właśnie, bo coś z silnikiem ma jakaś wada, wiesz? Ty reparuję mu. Przywiózł mi. A ty to przyjechał po tę prasę, bo mówił mu właśnie właściciel, mówił.
No to tak, żeśmy się umawiali z tą prasą, nie? Że ona już teraz ja zaraz podczepiam jadę, nie? Do domu.
To nie wiem, ile tam było wystawione, nie wiem, 5 koła chyba, czy 10?
5000.
10 tysięcy. No to co ci mogę opowiedzieć o tej pracy? Co ty chcesz tu wiedzieć?
No to co ja to, a tam to przyszło na bank, nie?
Bo...
Bo ja to przelew robiłem.
Tak, wszystko przyszło.
No to opowiadaj w sumie kto przywiózł, tam czy ile tam, co tam zrobili w tym, nie?
To powiem ci...
Bo no remontowałem, kto się przywiózł, nie?
No, było reparowane tak, że podbierak był reparowany, bo był cały wydarty po wypadku. Bo tam gdzieś ten rolnik gdzieś tam gdzieś zahaczył jakieś habety czy coś, tam jakieś drzewo czy coś. Było to wymienione, było kupione, to kosztowało z 3 koła.
Dobra.
Węże też co wymienione było stare już, ciekły.
Chyba takie sparciałe, kurwa, z gówna, nie?
Tak, to też musiałem wymienić. Pasek klinowy tutaj musiałem wymienić, bo już był też wytarty. Piszczało strasznie. To jeszcze wymieniałem. Światło to nie. Tu był problem z tymi sznurkami, był problem, bo coś tam nie wijało. Nie uwijało te belki, wiesz o co chodzi.
No.
To też był problem. To tak to i chyba były też wymieniane opony. Wiesz, nowe opony też są.
No właśnie widzę, no.
I jeszcze malowane było, jak widzisz, farba świeża jest, zielona.
Widzę, widzę. Dobra, ale mechanik i tak nie deryguj. Prasę, przyczepę gdzie postawić, ja to chyba nie wjadę. Ja bym chyba myślał gdzieś tutaj wjechać.
A dasz radę tutaj cofnąć?
No właśnie, weź mi pomóż. Ja chyba na przód zaczepię.
Na przód tylko najpierw to ty możesz wjechać przodem chyba na prędzej.
Dobra, ja zaraz to zajadę.
Kurwa, jaki czy... Co to za traktor?
No trzypekę zajechałem, Maxisolec.
Ha, gdzie?
Dobra, weź mi odczep.
A to co tak kurwa długo kurwa ten używałeś? To żniwa.
No bo to ja żniwa były, jeszcze by potrzebował, ale już muszę tak oddać, nie? Przyczepę odczep. O, dobra, odczepione jest.
Czepiona jest.
Podczep mi z przodu, to zaraz zajadę.
A ty sobie pod te czepeka też to w ogóle zaczepić, tak?
Tak.
Ale chodzi mi o tę obrasę, chodzi mi, wiesz.
Tak.
Czy to, że w ogóle dasz radę w ogóle to uciągnąć? Mocy nie braknie.
Znaczy ja w ogóle jeszcze da radę w ogóle tam wjechać.
Czego nie? Dawaj.
Zostawię ten pomaczyk kapitalnie.
Kurwa, nie wiem kiedy ten ma przyjechać, kurwa, ty będziesz tutaj się zajmował.
Czym?
Wiesz? No, tym John Deere mam się dzisiaj miałem zająć, bo tam wada jest i wiesz, to jest coś z silnikiem, nie chcę odpalać. A to wiesz, takie nowoczesne te John Deere to jest kłopot, wiesz?
Ja wiem, bo to, ale to powinno być w serwisie, powinno robione w John Deere być, oni tam lepiej by wiedzieli.
Wiesz? No, ja takimi starymi tylko zajmuję się maszynami. Dawaj, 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 kręć.
Właśnie, nie?
Dobrze miałeś. Ty kurwa bramkę już nie ustawił mi. Co to pierniczysz? A z kim w ogóle ja gadam?
Dobra, wjeżdżam. Z Mietkiem asfaltem.
Aha, a pan tutaj gdzieś mieszka?
Tak.
Dawaj, dawaj, kręć, lewo, lewo. O, tak o teraz idzie. Kręć, kręć, kręć. Kurwa, budkę, kurwa, telefoniczną nie rozwali mi.
To chyba tam nie wejdzie, tam kurwa ta śmieciarka stoi na kosz.
Wjedzie, na prosto, dobrze jest. Dawaj, facet. Szybciej, bo nie mam czasu, bo zaraz przyjedzie ten Joker Farm z zapłatą.
Dobra, ja to myślę chyba tam popchać, weź to odczep.
Ja to sam popcham, bo tylko kurwa siły nie ma dzisiaj. Jeśli dzisiaj piwa napiłem. Tego, krowy żyta. Chcesz się napić? Piwa?
Dawaj, jedź.
Jak nie, to dzisiaj kopa załaduję ci. Grabkami.
Aj.
Haj, ty siły nie masz?
Kurwa do góry podnosisz.
Ja siłę dzisiaj mam, nie widzisz? Włosy mi już ścignęli dzisiaj. Dobra, będzie.
Weź hyrlanta nastaw i stoimy.
Dobra.
Dobra, zajeżdżam po pracę.
To jeżdżę tutaj, bo auto stoi moje, firmowe.
Kurwa, zahaczyłem o siatkę wentylacyjną. Dobra, jadę. Gdzie to podczepiasz tutaj?
Ciężko jest.
A tu jest ten hyrlant do podczepiania.
Ciężko to wyciągnąć, kurwa, tutaj do góry to.
Dawaj.
Nie. Wałek to już zostawię już.
Wiem, widzę.
Papiery dać ci? Gdzie jesteś papierów?
Nie, ja bez papierów jadę. Ja papiery mam w skrzynce.
Wałek też?
Tak.
Wałek chyba nie da się.
Dawaj.
Da się. A węże, o. O kurwa, panie, to nie da rady, bo bechę wysadzi.
Facet, ale weź tę konewkę stamtąd.
Jaka konewka?
Już.
A chuja już, kurwa, stoi tu drogi.
Kurwa, to ty jeździsz nie umiesz, weź cofnij do tyłu.
Pojadę, kurwa, konewka stoi.
To po prawo jazdą na traktor.
Facet!
Jak polonez.
Dobra, jadę! Ręka ryżka!
A kasa gdzie jest moja?
Taka kurwa kasek na bank poszedł.
Nie przyszło przelew.
No przeszło nie, głupka ze mnie. Siema!
No.
Dobra, widzowie, jadę do tego, do Indora się pochwalić nowym nabytkiem. Zajedziemy, widzowie, od razu, widzowie, tam do niego. Przez łąkę pojedziemy. Dajcie łapkę w górę pod dzisiejszym nowym materiałem. Kapitalnie. Dobra, jedziemy teraz tak. W prawo skręcamy na stopie. Tutaj. Pojedziemy sobie do Indorasa się tego. Pokażemy oczywiście moją kapitalny, nowy nabyteczek, co ja kapitalnie, kurwa, zakupiłem. Zaraz zobaczycie, patrz teraz. Jedziemy tu na lewo. To będzie szybciej, bo pojedziemy tędy. Tu na lewo skręcamy. Ale powiem wam, że ładnie wygląda prasulka, nie? Myślę, że po 3 PK w sam raz. Napiszcie w sobie w komentarzu, co o tym sądzicie i dajcie tego, napiszcie komentarz z hashtagiem Adam. Ja przy tym serduszku. Dobra, jedziemy do tego, do Indora. Zobaczymy, jak tam wykosił kapitalnie. Potem widzę fata do diabła, zaraz zobaczymy tam. Czy widzę w ogóle robota idzie? To zobaczymy. Wiedziało. Tu ziemniaki kapitalnie kogoś rosną, tam widzę moje pole oczywiście zasiane rzepakiem. O, tu pole po prawej stronie, jak widzicie. Tu o. Kapitalnie zasiane jest. Jedziemy elegancko sobie. Elegancko haj. Ale zobaczycie, co się tutaj działo. Teraz tak, tu po lewej stronie. O, jest Indor. Tak, tylko że nawet go nie ma z tym. Ty on w ogóle tu przywiózł? Kurwa, to widzowie, jadę się pochwalić nowym nabyteczkiem. Jakby to... O kurwa mać, ale bym wyjebał w tę bambonę. Chociaż w ten, w osłonę. Po lewej stronie. Burtę. Dobra, jest. Tak, tylko że... O, no spoko, tylko że on kosi już. Ja to zajadę. Chyba w kempingu jest. To spoko, tylko że on chyba było się wysrać. Kurwa, jeb tę kosiarkę. I kusimy sobie. I rura. Jep. Koszę fest. Ty, ale powiem wam, że fajny traktorek. Ale sobie kusimy. Ty, on chyba za całą łąkę będzie kosił, to nawet nie gadaj. I kusimy sobie. Ty, ale powiem wam, że troszeczkę mu to zarosło, nie powiem, że nie. Ale kusimy sobie fajnie. Tutaj widzowie mu odkoszę elegancko. Ty, może byśmy to widzowie później sprasowali mu to od razu. Ja bym sobie może to wziął. Czemu nie? A spoko, co on nawet nie widzi, że kurwa kosiarkę kosił?
O, ale mi kurwa dzisiaj ciśnie, kurwa. O, ale mi sranie wziął dzisiaj.
Ty, ale zobaczcie, co to fajnie tak z przodu chodzi, nie? Ty taki cały ten wichajster.
Co się dzieje?
Coś dzieje, coś dzieje.
Ktoś kosi kosiarkę moją sadowniczą.
Patrzcie, widzę elegancko koszy, kurwa, ja tę prasę. Piszcie widzę w komentarzu, co sądzicie o prasie mojej.
O, gleba, czemu pan moją kosiarkę?
Witam pana Indora.
Czemu pan moją kosiarkę kosi?
Witam pana Indora, se kosimy kapitalnie. Ty, ale fajnie się kosi Indor.
Co ty tu robisz? A co to się...
Znaczy ja to wykoszę, ja mogę za darmo nadrobić, ale dobra.
Nic nie idzie. Ja ci zapłacę.
Ja koszę za darmo. Ty, prasę kupiłem, widzisz?
100 złotych. Czekaj, ja muszę to klipkę muszę zjebać, kosić tutaj.
Ale weź oczyść kapitalnie, to zajadę zaraz.
Tylko nie, to ja to trawą zrobię, bo ja nie mam krównicy, ja mam nie posiadam. Chyba spleśnie.
Ja to mogę wziąć.
To możesz wziąć.
Ja to ci wyczyszczę wszystko.
Za zakoszenie to możesz sobie to wziąć, tę trawę, tam siano będziesz miał.
Dobra, bo ja tak potrzebuję siana.
Tak? Tylko ja wszystkiego nie będę kosił, ja tylko tutaj na podwórzu tylko, tam z tyłu nie będę kosił.
To całe, nie? Ja to całe wezmę.
Jak całe.
No to całe tam masz do końca.
I ty to będziesz kosił tym ręcznym tym?
Tak. A tak robota idzie fest.
To trzeba było sobie kupić ten. Kosiarkę.
Jako kosiarka jest kupiona, o, kupiłem dzisiaj.
Ale nie taka.
A ten mogę kosić. Zobacz, jak kupiłem nowy nabytek. Jak się prezentuje, to prasę będę kosić, tutaj prasowo to.
O kurwa prasa. No spoko, ja tylko podobną taką miałem chyba wtedy wcześniej, ja nie pamiętam kurwa, taką miałem chyba wraz z Sipem mi się zdaje.
No tak osipem właśnie sobie zakupiłem elegancko.
No to pewnie będzie służyć. Ile dasz?
Ja myślę, że tak. 5000 dałem, u Adama mechanika.
A w ogóle żyje?
Tak. Ty zaprosisz mnie dzisiaj na jakąś kawę, albo na jakieś piwo, ja na zaraz kemping otwieram. A czemu postawiłeś auto na drodze?
No nie wiem. Co?
Ja ten bagażnik.
Ja się jeszcze wybiorę na ten, na łowienie ryb, bo nie mam co jeść na razie.
A weź mnie zaproś na kawę, ja dzisiaj postego.
To co, ty co, jaka teraz będziesz pił?
No?
To chodź, właśnie.
Dobra. Także widzowie, jeżeli wam się dzisiejszy odcinek podobał, to pamiętajcie o stawieniu łapki w górę pod dzisiejszym oczywiście nowym odcinkiem. Nie zapomnijcie także o subskrypcji na kanale, bo lecimy po 41 tysięcy subskrypcji.
Ja koszę.
Napiszcie hashtag Adam w komentarzu przy to serduszko.
Ja.
I dzisiaj z nami oczywiście był także sąsiad Indor.
No co mi kurwa z roboty kurwa wyganiasz? Dalej koszę. Bo dzisiaj nie mam czasu. Do widzenia.
Także trzymajcie się do kolejnego fajnego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Takim oczywiście widokiem was zostawiam po dzisiejszym odcineczkiem. Miłego dnia wam życzę. Trzymajcie się. Do następnego. Nara!